Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Skorpiona w czytaniu na wrzesień 2024. Moi drodzy, tradycyjnie czytanie zaczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy takie energie ogólne na ten miesiąc. Potem przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli. Następnie miłość dla osób w związkach, potem praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane czy to tutaj, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne i nie zawsze będą z Wami rezonowały, nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Dlatego sprawdzamy swój ascendent, sprawdzamy swój znak księżycowy, sprawdzamy Wenus. Nie polegamy tylko i wyłącznie na znaku słonecznym, bo bardzo często czytanie po prostu nie będzie z nami rezonowało aż tak bardzo jak na inne umiejscowienie w kosmogramie. Dlatego szukamy po prostu swojej ścieżki, no bo to są czytania ogólne. No dobra. Tyle jeżeli chodzi o wstęp. Zaczniemy sobie teraz od kart wyroczni, tak jak Wam obiecałam, więc zobaczmy, cóż ciekawego mamy dla Was. Już mi karta wyskoczyła. Zobaczmy, co już tam mamy. Mamy przesłanie, to tylko kolejne wyzwanie. Nie wiem, czy któryś ze znaków nie miał już tego przesłania w tym miesiącu. Nie jestem pewna, bo robiłam je z przerwami, powiedzmy. Natomiast kolejne wyzwanie. Wydaje mi się, że mogą być sytuacje, które będą dla Was takim wielkim challenge'em, będą dla Was czymś, co faktycznie pochłonie dużo energii i ustanie Wam na drodze i będziecie musieli to jakoś przepchnąć, ominąć, spróbować przejść obok tego. Mimo tego, że no wiem, że też emocjonalnie możecie czuć się mocno zaangażowani, bo nie ma co oszukiwać, nie ma co ukrywać, że no będzie Was to też sporo kosztowało, tak? Sporo nerwów, sporo trudów, sporo takiego usilnego starania się. Natomiast te wyzwania prowadzą nas do czegoś lepszego. Zwróćcie uwagę, że tu jest napisane to tylko kolejne wyzwanie. Przede wszystkim tylko. To nie traktujcie sytuacji, która nagle się pojawi w Waszym życiu, nagle ustanie Wam właśnie na drodze do celu, jako coś wybitnie negatywnego i nie dajmy im, tej, no może jej, tej sytuacji poczuć, że to ona ma nad nami władzę, a nie my mamy władzę nad nią. To wszystko jest w naszych rękach. To jak sobie z tym poradzimy, jest po naszej stronie. Więc nie podbijajmy ego, w cudzysłowie, no bo to sytuacja, to może być osoba, nie wiadomo. Tutaj tej sytuacji czy tam osobie, żeby nie czuła się zbyt pewnie, tak? Wy potraktujcie to jako nauczkę, jako jakąś lekcję, coś, z czego możecie więcej wyciągnąć, aniżeli na tym stracić. Trzeba trochę inaczej do tego podejść, a przynajmniej tak Wam życzę, że będziecie w stanie po prostu do tego podejść w inny sposób. No dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość. Miłość dla Dla singli z podznaku Skorpiona. Zobaczmy, cóż ciekawego dla moich skorpionów singli na wrzesień 2024. Pojawia nam się mag, tak jak mówiłam właśnie, wszystko jest w Waszych rękach, wszystko jest po Waszej stronie. Paźróżdżek. I na samym końcu dziesiątkę kielichów. Wiecie co, ja tutaj widzę trochę taki motyw, wy się zaczynacie z kimś spotykać, jest jakaś tam rywalizacja, jest taka, no może niejasna sytuacja, sobie tylko przesunę, mam nadzieję, że o, teraz chyba będzie lepiej to widoczne. <clears throat> I Wy czujecie, jakby trochę Wam się ta sytuacja może z rąk wymykała, a niepotrzebnie. Niepotrzebnie tak czujecie, bo pojawia się nam mag i to Wy tutaj trochę tak jakby rozdajecie karty. To od Was zależy, czy... Znaczy oczywiście od emocji tej drugiej osoby, od tego, czy coś do Was czuje też, ale tak finalnie to bardzo dużo zależy od Was. Czy Wy wyjdziecie z inicjatywą, czy Wy tutaj spróbujecie właśnie zawalczyć o tę osobę. Ja mam wrażenie, że tu może się pojawić jakaś, nie wiem, trzecia osoba, która naprawdę będzie taką postacią drugoplanową. To nie jest ktoś, kto, no, czyli to może być ktoś, kto namąci, ale bardziej to Wy się nakręcicie na to, że ta osoba może namącić, niż ta osoba faktycznie coś zrobi. Rozumiecie motyw. Więc Wy tutaj nie dajcie sobie stracić tej zimnej krwi. Ja wiem, że Wy macie temperament i ja uważam, że Wy jesteście znakiem ognistym w znakach wodnych, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Macie w sobie naprawdę dużo tego ognia, mimo tego, że jesteście wodą i potraficie się dość szybko podpalić, szybko zareagować i tak no, po prostu zacząć działać. Natomiast postarajcie się to właśnie ukoić i właśnie podejść do tego, okej, to jest tylko kolejne wyzwanie, to jest tylko kolejna osoba, to jest tylko jakaś tam przeszkoda na drodze do mojego szczęścia, ale ja sobie z nią poradzę. No i to wszystko pokazuje Wam, że to, w jaki sposób Wy sobie poradzicie z tą przeszkodą, w jaki sposób uporacie się, czy to z tą sytuacją, bo to równie dobrze może być coś, co ta osoba Wam przekaże, powie i Wy no, nie przyjmiecie tego zbyt dobrze. No ale właśnie to, w jaki sposób Wy sobie z tym poradzicie, w jaki sposób to przetrawicie, no będzie wpływało na rezultat, tak? Jeżeli podejdziecie do tego dojrzale, to macie tutaj dziesiątkę kielichów, to jest naprawdę potencjał na związek, to jest potencjał na dojrzałą, taką wyrozumiałą, ciepłą, no pełną miłości relację. Więc ja tutaj bym, no tak, może nie to, że się zastanowiła, ale też, ale bardziej właśnie postarała się być dorosłym. W cudzysłowie, no bo ja wiem, że możecie być dorosłymi, mam nadzieję, że jesteście dorosłymi, ale mam nadzieję, że właśnie Wy Tu w tej sytuacji będziecie, no właśnie, będziecie dorosłą osobą, będziecie dojrzałą osobą, o, może bardziej dojrzałą, aniżeli dorosłą. Tak to widzę, moi drodzy, więc wykażcie się właśnie zrozumieniem, wykażcie się kreatywnością. To jest tylko kolejne wyzwanie, to jest tylko kolejna jakaś sytuacja na drodze do mojego szczęścia. Przecież nie będzie usłane różami, prawda? Przez cały czas. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram tutaj nasze karty na miłość. I co? I przejdziemy na miłość znowu. Tyle, że to już dla osób, które są w relacjach, które są w związkach. Zobaczmy, co ciekawego mam dla Was, moi mili. Sprawdźmy, jakie przesłanie mamy dla osób w związkach, dla osób w relacjach. Sprawdźmy, zobaczmy. Och, As Pentakli, o coś tu nowego się dzieje. Zobaczmy, co ciekawego. Kochankowie, no słuchajcie, albo nie wiem, ja tutaj czuję albo rocznicę ślubu, albo rocznicę po prostu, rycerz różdżek, albo może właśnie ślub, jest nowa droga, nowa ścieżka, może jakaś inwestycja, może, nie wiem, zamieszkacie razem, może kupiliście coś wspólnie. I to wszystko jest w akcie miłości, to wszystko jest w akcie dobra wspólnego. Może to jest budowanie domu, może to jest właśnie jakiś remont. No jest to naprawdę, no to są same pozytywne karty. I zobaczcie, że ten motyw ścieżki się tutaj znowu pojawia, bo ja cały czas mówiłam o tym, że ścieżka i coś stoi Wam na drodze. Omijamy to, kombinujemy, staramy się właśnie znaleźć dla nas wspólne rozwiązanie. No i Wy tutaj naprawdę wiedziecie takie dość sielankowe życie, dość dynamiczne, bo tutaj rycerz różdżek też nam się pojawia, więc będzie dość dużo rzeczy się działo, ale takich, które no, będą Was prowadziły do tego szczęścia, będą prowadziły Was do czegoś pięknego. No i w ogóle Wasza relacja, no ja tutaj czuję ten wzrost, więc dlatego, nie wiem dlaczego w sumie, ale może dlatego właśnie, przyszła mi na myśl przyszedł mi na myśl ten motyw rocznicy, albo nie wiem, mieliście jakąś rocznicę, a teraz zaczynacie, teraz dopiero możecie świętować, bo nie wiem, mieliście trudne, intensywne wakacje, czy nie wiem, dużo wyjazdów, dużo innych rzeczy, albo dużo, nie wiem, no, pracy po prostu, a teraz się uspokoi, to teraz możemy poświętować. Ja tutaj nie wiem czemu czuję ten motyw świętowania. Czuję ten motyw wesela. Może Wy właśnie bierzecie ślub. Jest tutaj coś niesamowitego, jest tutaj ta magia właśnie tej nowości, świeżości, mimo tego, że Wy jesteście starymi sobą, tak? Wy jesteście starymi osobami. Znaczy starymi osobami pod kątem, że no już się znacie tak dość długo. A tutaj no, pojawiają się dodatkowe niewiadome, ale też takie, wiecie, niespodzianki, ale takie pozytywne niespodzianki, bo to też warto podkreślić. No ale tu, no ścieżka, zobaczcie, że ona się tam gdzieś kończy, ale nie kończy tak, że jest zamknięta, tylko właśnie już dalej nie widzimy. Więc widzimy część przed sobą, nie musimy planować więcej, nie musimy wychodzić z tego i starać się zaplanować kilka miesięcy do przodu, kilka lat do przodu, bo to nie o to chodzi. Cieszmy się tym, co widzimy. Czyli okej, możemy, stoimy sobie tutaj, zaplanujmy nawet, wiecie, miesiąc albo 2 tygodnie, co możemy porobić, co może się wydarzyć, ale nie idźmy dalej. Zobaczymy, jak nas będzie po prostu ta ścieżka prowadziła. Ja, tak jak powiedziałam, czuję tutaj to budowanie, czuję tutaj to, czy to budowanie relacji, czy budowanie domu, czy po prostu gdzieś tam świętowanie, tak? Bo tutaj jest to mocno, mocno widoczne. No super to wygląda. Życzę Wam tego, żebyście właśnie świętowali ze swoją drugą połówką. Tak to widzę. Zabieram, moi drodzy. I co? I lecimy dalej. Praca, kariera, finanse dla Skorpionów na wrzesień 2024. Zobaczmy, cóż ciekawego mam dla Was, moi drodzy. Co ciekawego mam dla osób spod znaku Skorpiona na wrzesień. Dziesiątka różdżek, no i jest zapierdziel oczywiście, no jak żeby inaczej, nie? Nie ma innej opcji po prostu. Dziesiątka pentakli jako druga, no ale wiecie, gra jest warta świeczki, tak? Gra zdecydowanie jest warta świeczki, no i pojawia też nam się siła. I myślę, że tutaj to kolejne wyzwanie, to kolejny, nie wiem, projekt, to kolejna rzecz, którą muszę zrobić, ale widzę w tym wszystkim cel, widzę w tym wszystkim sens, bo ile z nas wykonuje pracę, w której no czuję, no, że tutaj nie ma dalszej przyszłości, nie ma dalszego sensu, jest tylko takie maszynowe wykonywanie swoich zadań. U Was jest tak, że Wy czujecie tą presję, to, że macie dużo rzeczy do zrobienia, ale też możliwe, że weźmiecie sobie, nie wiem, dodatkowe zlecenia, może dodatkową pracę, może coś jeszcze po godzinach, bo tak jak powiedziałam przy osobach w związkach, że jest jakaś inwestycja, tutaj dziesiątka pentakli to też i zobaczcie, że z tyłu, o tu na tej karcie, może ją przybliżę, na tej karcie jest dworek, jest dom, nie? Oczywiście się ładnie nie wyostrzy, no jak? No ale dobra, więc możliwe, że właśnie chcecie w coś zainwestować, czy to właśnie w dom, czy to, że dosłownie kupić dom, mieszkanie, albo też w jakiś remont, jakąś renowację, nowy sprzęt, więc Wy się skupiacie na tym, żeby faktycznie te pieniądze odłożyć, żeby pozapierniczać trochę, żeby no, mieć później <clears throat> na te przyjemności. Dodatkowo siła, no to też jest ten moment, w którym Wy czujecie, tak jak powiedziałam wcześniej, że Wy jesteście takim trochę znakiem ognistym z trygonu wody. Wy macie ten charakter, Wy macie takie, wiecie, no jesteście charakterni po prostu ludzie. I ta siła też nam pokazuje, że Wy się zaprzecie i Wy dacie radę. I może to jest Wasza filozofia, żeby traktować problemy, komplikacje jako wyzwania. Może po prostu tak sobie to zaprogramowaliście w głowie, że nie, nie będę tego traktowała jako jakiś wielki problem, potraktuję to jako wyzwanie, jestem silny i sobie poradzę, bo siła też nam daje właśnie takiego kopa, taką moc, takiego wiecie, konkrety, tak, konkretną siłę, jakby nie było. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram karty. I przechodzimy do ostatniej części czytania, czyli do czytania na ducha i emocje. Zobaczmy, coś ciekawego mamy, jeżeli chodzi o ten aspekt. Zobaczmy. I pojawia nam się, pojawia nam się znowu As Pentakli, który nam się pojawił w czytaniu na związki, nie? Ciekawie. Sprawdźmy, co mamy dalej. Koło fortuny. Okej, As Pentakli, koło fortuny. No, los jest po Waszej stronie, moi drodzy. Los jest po Waszej stronie, dwójka mieczy. Okej, no jakby nie było, nie dziwię się, że dwójka mieczy się gdzieś tutaj pojawia, no bo dwójka mieczy, no to jest karta wyborów, tak, trochę takiego stania między młotem a kowadłem, a Wy jesteście w takim miejscu, że idziecie ścieżką, ale musicie podjąć decyzję, jak, nie wiem, przeszkody na drodze ominąć. Ale tak jak mówiłam, los jest po Waszej stronie, los się do Was uśmiecha i myślę, że Wy też czujecie taki przytulas od wszechświata, że no wszystko jest okej, nie ma czym się nie wiadomo jak przejmować, nie ma czym, nad czym się nie wiadomo jak zastanawiać. Oczywiście no, zastanawiać się trzeba, ale nie przekombinowywać, o może tak. O Asie Pentakli już się nagadałam przy okazji miłości i tym podobnych, no ale znowu, skoro pojawia nam się po raz kolejny, to ta karta chce pokazać nam po prostu, jak ważną jest kartą w tym czytaniu. Bo ona nam nadaje właśnie te nowe początki, świeżość i to jest trochę tak, jak ja sobie wyobrażam taką sytuację, może to jest Wasza sytuacja, że Wy wyprowadzacie się z domu, no nie? I rodzice mówią powodzenia, czekają na ganku, machają Wam, wsiadacie do samochodu z bagażami, odjeżdżacie i zaczynacie nowy etap życia. Oczywiście to nie musi być tak, ale tak sobie to wyobraziłam w głowie, że po prostu kończymy ten etap, żegnamy się z przeszłością, mimo tego, że będziemy oczywiście wracać, tak, będziemy, no, gdzieś to będzie w nas dalej tkwiło, tak, w taki pozytywny sposób, ale zamykamy pewien etap, otwieramy się na coś nowego. I okej, będą roszady, ale to nie oznacza, że to nie będą sytuacje, które nie pozwolą Wam na rozwój, tak? Czy tam nie będziecie się demotywowali tym, że coś się wykrzaczyło. Po prostu staracie się ogarniać te mini pożary od razu, jak się będą działy. Te mini wyboje na Waszej drodze omijać w odpowiednim momencie. I myślę, że to jest taka naprawdę bardzo, bardzo dobra filozofia, plus czujecie właśnie ten uśmiech od losu. Nawet jeżeli pojawiają się komplikacje, to dalej czujecie to wsparcie, ogromne wsparcie od wszechświata. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać, czy rezonuje. No to było ciekawe, ciekawe bardzo. No i co, trzymajcie się cieplutko i miłego września Wam życzę. Do zobaczenia.